Dobrze, Gojko, kurwa, jest!
Ja pierdolę, co to było? Patrz, aż powychodzili, nie? Pa, co to było?
<laughs> O,
Co chłop zrobił, nie? Ja pitole.
zajebał bramkę, ale dobrze, że zostawił asystę.
O. <laughs> Że nie odbił od tego od poprzeczki, nie strzelił, nie? <laughs> Ale co chłop zrobił normalnie?
Taktycznie został, żeby rangi sprawdzić.
Ja.
<laughs>
Co chłop zrobił, nie? Ja pitole. Jedna z najpiękniejszych bramek, kurwa, w mojej w grze.
I to na wagę 3 punktów. Jest!
Padł.
Kurwa, jest.
Nie, nie wpadł. <laughs> Jak się od typa odbiło jeszcze fartownie, no.
O,
Pa, pa, co się dzieje, pa,
<laughs>
jakie kiwki.
patera. Patera. Jeb. <laughs>
Jest!
Pa!
Jest, jest!
<laughs>
No nie.
Nie wierzę.
O Boże, nie, Boże, o kurwa. <laughs> No właśnie, oni myśleli, że ty będziesz się chyba. Jeb, koordynacja.
Ja nie mam boosta, tak gdzie ja tam pojadę?
Ale oni myśleli, nie? Oni myśleli.
Dawaj, Andrzej.
A jeszcze przypierdol im teraz, pa. Gol, nie?
Ach.
Oni stoją na bramce we trzech jak Shaolin Soccer. O kurwa, papier, papier, uspokój ty się. <laughs> Nie! Double, triple, kurwa, wybicie.
Nie.
Pa, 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 co chłop robi, pa. Co chłop robi, pa. Jeb, kurwa, dośrodkowanie. Nie.
Co tu się dzieje w tym meczu?
Uj. No. O kurwa, panie lwej!
O.
<laughs>
<laughs> A kiedy trzeba, to się nie udają takie sztuczki.
O kurde. Nie, wiedziałem, no kurwa.
Nie!
Wiedziałem, że kurwa myśli.
<laughs> O, chciałem przerzucić na tym do tyłu. O, chociaż. O kurde, nie spodziewałem się, że tak mi poda.
Kurde.
O kurwa.
No.
Aj.
Dzisiaj mamy straszne problemy z trafieniem do bramki.
No.
Oczywiście. O kurde.
<laughs>
O kurde. <laughs>
Taka propos.
Ja.
No kurwa, ja spierdalałem przed nim, pod koła wpadłem.
Uważaj.
No ta kurwa.
O kurde, uważaj!
<laughs>
Przypadkiem w nią tam wpadłem.
Ajajaj, to mocno. Jest.
No nie.
<laughs> Jest i asysta do Questa. <laughs>
Jest.
Nice. O kurwa.
Jest!
Jest.
Jest.
Takie ładne asysty mi psujecie.
<laughs>
<laughs>
No co, myślisz, że nie chciałem ładnej bramki?
Kurwa.
Nie chciałem wejść.
Prawie to weszło, no. Za małe te bramki, trzeba petycję pisać.
Yeah, poszerzyć.
<laughs>
Petycję napisać, żeby poszerzyli bramki, kurwa. O!
O! Ideolo!
Alvaro, kurwa. Ariel gol jeszcze mi nabiło. No nie wezmę. Ty, no, ktoś, nabiłeś mnie?
Tak. Tak naprawdę to to obroniłeś.
Nie. Bo mówię, dostałem shota. Kurde. Oj. Dobra, zatrzymałem się, bo mówię, słyszę właśnie.
O!
Kurde. Nie.
Wyszła. Nie!
Kurwa, nie.
Nic nie widzę!
Jest!
Obroniłem!
No nie! Że mnie trafił. A może to było po meczu już by było.
Aj. U! Fajnie.
Mam zasadę numer 1 w bramce z typem.
Ach. No dobrze.
Jechałem na pełnej prędkości, zahaczyłem typa i nic mu nie zrobiłem.
Może gonicie?
<laughs>
<laughs> Elegancko. <laughs>
Koleś mnie tu już atakuje.
O, wyszło.
O kurde, uważaj. Ale nie tak!
A, nie dało się, nie dało się, nie dało się, bo na słupek wjechałem. Te kurwy niszczące. Jedziemy, jedziemy, chłopcy. Nie daj mi żyć za to, że chcieli mnie zniszczyć.
Oho.
Pięknie to zrobili.
Pięknie.
Fajnie.
Ach, chyba musiał dobić.
Fuck, ja się bardziej od piłki <laughs> odbiłem niż ona ode mnie.
Znam ten ból.
Ale?
Dobrze, dobrze. No.
O kurwa.
Jest!
Jest! Nie!
Nie!
Prawie.
Nie.
Ale to kurwa była dobra akcja.
Oj!
<laughs> Chuj, kurwa. Chciałem na bok, to kurwa jakoś mi stanęło.
To było dobre. I takie a i pan chuj.
Wow.
Łombo O nie! A żem zajebał.
Dobry strzał. No kurwa, do tyłu się odbija.
To jest ten mecz.
Tak.
Co wszystko nie wychodzi. Jest, nie.
Ja i...
No nie wiem.
<laughs> Jak się cała trójka rzuciła na to.
Nagle znikąd wszyscy trzej jadą.
O.
Ach kurde, naprawdę, za szybko mi.
O kurwa, za mocno.
Jest! O.
Jeszcze Rambo zajebał, ty. To ja zatrzymałem się, żeby nie ukraść.
Nie, ja pierdolę.
A tu Rambo.
Patrz, tu jak pchałem jeszcze.
Jak się wepchał, ty.
A ja tu na tryhard normalnie.
A ja mówię, leć do bramki, zatrzymam się, nie będę kradł. A to kurwa.
Podwozie było dobre, a tu...
A to tak jak ten kurwa, ten kawał z tymi plemnikami, co tam pan pierwszy, nie pan pierwszy, a tu nagle nara frajerzy.
Ja.
<laughs> Zapierdala.
Aj!
Biorę.